W tym odcinku m.in. Mroczne sekrety NRD w nowym horrorze Karma The Dark World, Agent specjalny kontra niewyjaśnione zjawiska, Vice City w nowej odsłonie, fanowski projekt GTA Vice City Next Gen Edition już dostępny, Rise of the Ronin nadciąga na komputery osobiste. Czy wasze dyski twarde to wytrzymają? Ponadto Star Rapture, kooperacyjna walka o przetrwanie w cieniu umierającej gwiazdy. Nowa gra od twórców Green Hell. Sega odnawia znak towarowy Skies of Arcadia. Czyżby zapowiadał nam się remake kultowego RPGa? RoadCraft, nowa gra od twórców MudRunner i SnowRunner. Odbuduj tereny zniszczone przez katastrofy naturalne. Dodatkowo Sniper at Work, nowa gra snajperska od polskiego studia. Taktyczna strzelanka z realistycznymi elementami. Magia i gangi w jednym, The Directorate Novitiate. Nowy RPG akcji już wkrótce na Steamie. Town to City, piękny city builder od twórców Station to Station. Buduj miasta bez ograniczeń w XIX-wiecznej śródziemnomorskiej krainie. Ja jestem Heven i zapraszam Cię, drogi widzu, na moje gamingowe podsumowanie tygodnia, więc zasubskrybuj kanał, żeby nie ominąć kolejnych materiałów, daj łapkę w górę i już bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Pamiętacie jeszcze zapowiedź Karma The Dark World z października? Ten mrożący krew w żyłach horror z widokiem z pierwszej osoby, osadzony w realiach NRD w 1984 roku, powraca z nowym zwiastunem i gameplayem. W grze pokierujemy losami agenta specjalnego Daniela, który musi stawić czoła serii niewytłumaczalnych i przerażających wydarzeń. Jak się okazuje, Daniel posiada niezwykłą zdolność eksplorowania umysłów oskarżonych o zbrodnie. Twórcy z Pollard Studio udostępnili właśnie nowy zwiastun fabularny, który rzuca więcej światła na mroczną historię gry. Możemy spodziewać się psychologicznego thrillera z elementami grozy, który zabierze nas w mroczną podróż po zakamarkach ludzkiej psychiki. Oprócz tego IGN opublikował zapowiedź gry, a także 5-minutowy materiał z rozgrywki, który pokazuje, jak Karma The Dark World prezentuje się w akcji. Premiera gry planowana jest na 2025 rok na Xboxach serii X i S, PlayStation 5 i PC-tach i jeśli jesteście zainteresowani tą produkcją, to wszystkie najnowsze materiały znajdziecie w opisie pod filmem. Ciemne chmury znowu zbierają się nad Ubisoftem. Francuski gigant zamyka swoje studio w Leamington Spa i zwalnia prawie 200 osób. Redukcję etatów dotkną także oddziały w Düsseldorfie, Sztokholmie i Reflections. Powodem tej drastycznej decyzji są problemy finansowe firmy, które nasiliły się po słabych wynikach sprzedaży Star Wars Outlaws. Ubisoft zapewnia, że chce się skupić na swoich najważniejszych projektach, takich jak Assassin's Creed Shadows, aby dostarczyć graczom jak najlepsze doświadczenia. Firma oferuje wsparcie zwalnianym pracownikom, a niektórym specjalistom z Leamington proponuje pracę zdalną. Miejmy nadzieję, że restrukturyzacja pomoże Ubisoftowi wyjść na prostą i zapewni dalszy rozwój takich kultowych serii jak Assassin's Creed, Far Cry czy Prince of Persia. Przyszłość francuskiego wydawcy w dużej mierze zależeć będzie od sukcesu nadchodzącego Assassin's Creed Shadows. Ubisoft, trzymamy kciuki.
Dawno nie było nic o modach, a więc proszę bardzo. Grupa moderów Revolution Team stworzyła niesamowitą modyfikację do GTA 4 o nazwie GTA Vice City Next Gen Edition, który odtwarza całe Vice City w nowoczesnej oprawie. Mimo prób zablokowania projektu przez Take-Two, moderzy zdecydowali się na jego publikację. W GTA Vice City Next Gen Edition znajdziemy wszystkie misje, przerywniki filmowe i aktywności poboczne z oryginału. Mod oferuje niesamowitą jakość grafiki i może być świetną alternatywą dla oficjalnego remastera GTA Vice City The Definitive Edition, który spotkał się ze sporą krytyką graczy. Niestety nie wiadomo, jak długo mod będzie dostępny, ponieważ Take-Two lubi ubijać takie fanowskie projekty, więc jeśli jesteście zainteresowani powrotem do słonecznego Vice City w nowej odsłonie, to radzę nie zwlekać i pobrać GTA Vice City Next Gen Edition jak najszybciej. Dobrze przyjęty ekskluzyw PlayStation 5 Rise of the Ronin zmierza na Steama. Już 11 marca tego roku gracze PC-towi będą mogli wcielić się w rolę samuraja i zanurzyć się w feudalnej Japonii XIX wieku. Wersja PC-towa zaoferuje szereg ulepszeń graficznych takich jak Ray Tracing, DLSS i FSR, a także obsługę rozdzielczości 8K i 120 klatek na sekundę. Jednak za te ulepszenia przyjdzie nam niestety zapłacić miejscem na dysku. Rise of the Ronin na komputerach osobistych będzie wymagać aż 160 GB wolnego miejsca. To znacznie więcej niż wersja na PlayStation 5, która zajmuje zaledwie 96 GB. Mimo to fani RPGów akcji z pewnością znajdą wolne miejsce na ten samurajski hit. Gra jest już dostępna w przedsprzedaży na Steamie w cenie 230 zł i w zamian za preorder otrzymamy zestaw pancerzy ninja, katany ze szkoły Iga oraz 4 style walki. Creepy Jar, twórcy bardzo dobrze przyjętego Green Hell, zapowiedzieli właśnie nową grę. Star Rupture to kooperacyjna gra survivalowa z elementami budowy bazy, w której razem z maksymalnie trójką znajomych lądujemy na obcej planecie i walczymy o przetrwanie. Naszym największym wrogiem jest sama gwiazda Ruptura, która regularnie niszczy całe życie na planecie. Musimy więc nie tylko budować schronienie, zbierać zasoby i bronić się przed obcymi stworzeniami, ale także przygotowywać się na kolejny kataklizm. Po każdej rupturze planeta odradza się, ukazując nowe obszary i tajemnice do odkrycia. Przyznam, że brzmi to całkiem nieźle. Star Rupture zadebiutuje w Early Access już tej jesieni na Steamie, więc jeśli lubicie gry survivalowe i kooperacyjne, to warto mieć tę produkcję na radarze. Capcom ugiął się pod presją graczy i usunął kontrowersyjny system zabezpieczeń Denuvo z Ace Attorney Investigation Collection. System, który często był krytykowany za negatywny wpływ na wydajność gier, został zastąpiony lżejszym rozwiązaniem The Enigma Protector. Decyzja ta z pewnością ucieszy wielu graczy, którzy narzekali na spadki klatek i problemy z wydajnością spowodowane przez Denuvo. Capcom stosował już takie podejście w przypadku innych swoich gier, takich jak Resident Evil, co pokazuje, że firma słucha opinii graczy. Ace Attorney Investigation Collection to zestaw dwóch gier, w których wcielamy się w prokuratora Milesa Edgewortha i rozwiązujemy zagadki kryminalne. Teraz po usunięciu Denuvo gracze będą mogli cieszyć się płynniejszą rozgrywką i bez problemów zagłębić się w świat sprawiedliwości.
Sega ponownie zarejestrowała znak towarowy Skies of Arcadia, kultowego RPGa z Dreamcasta. Czyżby to oznaczało, że doczekamy się remastera lub kontynuacji tej ukochanej przez graczy produkcji? Skies of Arcadia, wydane w 2000 roku, zachwyciło graczy barwnym światem, niezapomnianymi postaciami i wciągającą fabułą. Mimo upływu lat, gra wciąż cieszy się ogromną popularnością i inspiruje nowe pokolenia twórców. Sega złożyła wniosek o odnowienie znaku towarowego zarówno dla Skies of Arcadia, jak i japońskiej wersji gry Eternal Arcadia. To z pewnością podgrzewa atmosferę i daje nadzieję na powrót do świata latających statków i piratów. Tylko czy Sega przygotuje remake, remaster, czy może zupełnie nową część z tego uniwersum? Na odpowiedź niestety musimy jeszcze poczekać, ale fakt odnowienia znaku towarowego jest zdecydowanie dobrym znakiem. Focus Entertainment i Saber Interactive, twórcy MudRunner i SnowRunner, zapowiedzieli nową grę symulacyjną RoadCraft. Wcielimy się w niej w szefa firmy zajmującej się odbudową terenów zniszczonych przez katastrofy naturalne. Czeka nas mnóstwo zadań, od usuwania gruzów przez naprawę uszkodzonych maszyn po budowę dróg i mostów. Do dyspozycji otrzymamy ponad 40 różnych pojazdów budowlanych, którymi będziemy poruszać się po zniszczonych terenach. RoadCraft zaoferuje zaawansowaną symulację fizyki oraz rozbudowany tryb kooperacji dla maksymalnie 4 graczy. Premiera gry zaplanowana jest na 20 maja na PlayStation 5, Xboxach serii X i S i komputerach osobistych, a już teraz można składać zamówienia przedpremierowe na cyfrową wersję gry w dwóch edycjach, standardowej i rozszerzonej. Polskie studio Cherry Pick Games pracuje nad nową grą snajperską Sniper at Work. W tej taktycznej strzelance wcielamy się w płatnego zabójcę, który musi wykazać się nie tylko celnym okiem, ale i sprytem w planowaniu misji. Każde zadanie będzie wymagało od nas przemyślenia strategii, wyboru odpowiedniej pozycji i wykorzystania dostępnych narzędzi. A gdy coś pójdzie nie tak, zawsze możemy zdać się na improwizację i szybko dostosować się do zmieniających się sytuacji. W Sniper at Work nie zabraknie realistycznych elementów, takich jak balistyka, fizyka wiatru czy kontrola oddechu. Do tego dochodzi szeroki wachlarz broni i gadżetów do personalizacji, co pozwoli nam na dopasowanie ekwipunku do naszego stylu gry. Sniper at Work zapowiada się naprawdę obiecująco i ma szansę zostać nowym hitem wśród gier snajperskich. Grę możemy już teraz dodać do listy życzeń na Steamie, aby nie przegapić premiery. Clair Obscur Expedition 33 okazało się prawdziwym czarnym koniem. Po świetnie przyjętym zwiastunie na Xbox Developer Direct gracze ruszyli do sklepów, wykupując w mgnieniu oka edycję kolekcjonerskiej gry. Sandfall Interactive potwierdziło problem z dostępnością kolekcjonerek i zapowiedziało, że dołoży wszelkich starań, aby uzupełnić braki. Również wersje pudełkowe cieszą się dużym zainteresowaniem, co świadczy o ogromnym potencjale tej produkcji. Clair Obscur to turowe RPG z elementami czasu rzeczywistego, osadzone w fantastycznym świecie inspirowanym Francją z okresu Belle Epoque. Premiera gry już 24 kwietnia na PlayStation 5, Xboxach serii X i S i PC-tach. Czy Clair Obscur Expedition 33 okaże się hitem tej wiosny? Póki co wszystko na to wskazuje.
Notorious Studios zapowiedziało premierę Legacy Steel and Sorcery w Early Access już 12 lutego. To trzecioosobowy action RPG skoncentrowany na trybie PvPvE, w którym gracze będą mogli współpracować lub walczyć ze sobą w brutalnym świecie fantasy. W Early Access dostępne będą cztery klasy postaci: wojownik, łowca, łotrzyk i kapłan oraz jedna mapa Greenwood. W trakcie wczesnego dostępu twórcy planują dodać nowe klasy, mapy, potwory i inne elementy. Legacy Steel and Sorcery zaoferuje dynamiczny system walki, w którym kluczowe będą nasze umiejętności i szybki refleks. Gracze będą mogli zbierać łupy, ulepszać ekwipunek i rozwijać swoje postacie, a premiera pełnej wersji gry planowana jest za około 12 miesięcy. Jeśli zatem lubicie gry PvPvE i szukacie nowych wyzwań, to Legacy Steel and Sorcery może okazać się dla Was ciekawą propozycją. Pamiętacie ten dreszczyk emocji, gdy po raz pierwszy stanęliście oko w oko z wygłodniałym T-Rexem w Dino Crisis? Teraz możecie ponownie przeżyć tę chwilę, a do tego na nowoczesnym sprzęcie. GOG.com właśnie dodał do swojej oferty dwie pierwsze części kultowej serii Dino Crisis, a to wszystko w ramach inicjatywy GOG Preservation Program. Obie gry zostały odświeżone i dostosowane do dzisiejszych standardów, oferując m.in. pełną kompatybilność z Windowsem 10 i 11, ulepszoną grafikę, wsparcie dla nowoczesnych kontrolerów, a nawet dodatkowe tryby gry. To idealna okazja, aby przypomnieć sobie, jak definiuje się survival horror, albo dla młodszych graczy, aby poznali oni klasykę gatunku, która ukształtowała erę PlayStation. W Dino Crisis wcielamy się w Reginę, agentkę operacji specjalnych wysłaną z zespołem w celu zbadania odosobnionego ośrodka badawczego na tajemniczej wyspie. Dino Crisis 2 to z kolei bardziej dynamiczna i nastawiona na akcję kontynuacja, idealna dla fanów mocniejszych wrażeń. Gry można kupić osobno lub w zestawie w bardzo przystępnych cenach: 40 zł za każdy z tytułów lub 68 zł w pakiecie. Jeśli natomiast zastanawiacie się, czy wasz komputer podoła tym klasykom, to GOG.com przygotował również listę minimalnych wymagań sprzętowych, do których link znajdziecie w opisie pod filmem. Hello Games kontynuuje wspieranie No Man's Sky, wypuszczając kolejną ogromną aktualizację Worlds Part 2. Wprowadza ona miliardy nowych gwiazd, planety i układy gwiezdne, znacząco rozszerzając i udoskonalając dotychczasowy wszechświat gry. Worlds Part 2 to nie tylko nowe miejsca do odkrycia. Aktualizacja wprowadza także ulepszony system generowania terenu, dzięki któremu gracze mogą eksplorować jeszcze bardziej zróżnicowane i rozległe środowiska, w tym wysokie góry, głębokie oceany, jaskinie i kaniony. Ponadto aktualizacja poprawia mechanikę podwodną, umożliwiając graczom swobodne nurkowanie i eksplorację głębin za pomocą ulepszonej łodzi podwodnej Nautilus. Worlds Part 2 to kolejny dowód na to, że Hello Games nieustannie pracuje nad rozwojem No Man's Sky, dostarczając graczom coraz to nowsze powody, by wracać do tego niesamowitego świata.
Wyobraźcie sobie Los Angeles roku 2006, ale z dodatkiem magii i gangsterów władających nadprzyrodzonymi mocami. Właśnie w takim świecie osadzony jest The Directorate Novitiate, trzecioosobowy RPG akcji, który już w tym roku zadebiutuje w Early Access na Steamie. Wcielamy się w Kanę Lunę, zwaną również Mercury, która wplątana zostaje w wojnę toczącą się w mrocznym półświatku. Za dnia Kana wiedzie normalne życie, ale nocą staje się zabójczynią na zlecenie tajemniczej organizacji o nazwie The Directorate. Gra zapowiada się niezwykle ciekawie, oferując dynamiczną walkę z wykorzystaniem zarówno broni palnej, jak i magii. System rozwoju postaci pozwoli nam ulepszać umiejętności i odblokowywać nowe moce, a fabuła pełna będzie intryg i zwrotów akcji. Twórcy obiecują również, że nasze wybory będą miały realny wpływ na przebieg historii, a my sami zdecydujemy, czy Mercury pozostanie wierna mrocznej organizacji, czy może wybierze własną ścieżkę. Premiera The Directorate Novitiate w Early Access planowana jest na 2025 rok, a póki co możemy dodać grę do listy życzeń na Steamie i czekać na kolejne informacje. A wy co sądzicie o takim połączeniu magii i gangsterskiego klimatu? Dajcie znać w komentarzach. Lubicie budować miasta w grach, ale brakuje wam swobody i możliwości tworzenia czegoś naprawdę unikalnego? Jeśli tak, to Town to City może być właśnie tym, czego szukacie. To nowy city builder od studia Galaxy Groove, twórców relaksującego Station to Station, w którym tym razem przeniesiemy się do XIX-wiecznej śródziemnomorskiej krainy. W Town to City nie ograniczają nas żadne siatki czy sztywne zasady. Możemy swobodnie stawiać domy, sklepy, udogodnienia i elementy naturalne, tworząc miasto dokładnie takie, jakiego pragniemy. Do tego dochodzi masa opcji personalizacji, dzięki którym nasze miasto nabierze charakteru. Ale Town to City to nie tylko budowanie. Musimy również dbać o potrzeby mieszkańców, zapewniając im pracę, rozrywkę i odpowiednie warunki do życia. Możemy śledzić losy poszczególnych osób, obserwować, jak zakładają rodziny i budują swoją przyszłość w naszym mieście. Twórcy obiecują dwa tryby gry: kampanię z fabułą oraz sandbox, a to wszystko zostanie okraszone piękną wokselową grafiką i relaksującą ścieżką dźwiękową, które umilą nam godziny spędzone na budowaniu. Premiera Town to City planowana jest na ten rok, a grę już teraz możecie dodać do listy życzeń na Steamie. Wygląda na to, że długo oczekiwana premiera Spider-Mana 2 na komputerach osobistych nie obyła się bez problemów. Choć gra wskoczyła na szczyty list sprzedaży Steam, to opinie graczy są mocno podzielone. Wielu z nich skarży się na błędy, crashe, problemy z wydajnością, a nawet brak możliwości uruchomienia gry. Optymalizacja najnowszych przygód Spidermana pozostawia wiele do życzenia, a gracze zmagają się z niską liczbą klatek na sekundę, zacinaniem się obrazu i innymi problemami technicznymi. Co ciekawe, problemy te dotykają nawet posiadaczy najnowszych kart graficznych, takich jak GeForce RTX 5090. Niektórzy gracze sugerują, że premiera została przyspieszona, a port na komputery osobiste nie został odpowiednio dopracowany. Na ten moment Sony nie odniosło się jeszcze do tych zarzutów, ale miejmy nadzieję, że wkrótce pojawią się aktualizacje, które rozwiążą problemy i pozwolą graczom w pełni cieszyć się przygodami Spidermana na PC-tach.
Funcom Studio, odpowiedzialne za nadchodzące survivalowe MMO Dune Awakening, ujawniło nowy 30-minutowy gameplay z bety gry. Materiał prezentuje m.in. eksplorację Arrakis, walkę z przeciwnikami, latanie ornitopterem oraz budowanie i crafting. Świat gry prezentuje się niezwykle klimatycznie, wiernie oddając atmosferę znaną z filmów Denisa Villeneuve'a. Jednocześnie dowiedzieliśmy się, że na premierze gry zabraknie jednego z kluczowych elementów uniwersum Duny, Freemanów, czy jak kto woli Wolanów. Joel Bylos, reżyser gry, wyjaśnił w wywiadzie, że powodem tej decyzji jest fakt, iż premiera produkcji była początkowo planowana przed premierą drugiej części filmu. Twórcy nie chcieli zdradzać wizji Freemanów przedstawionej w filmie, dlatego ich obecność w grze zostanie dodana dopiero w późniejszej aktualizacji. Dune Awakening zapowiada się na ciekawą propozycję dla fanów survivalu i uniwersum Duny. Gra zaoferuje alternatywną wersję wydarzeń, w której Paul Atryda nigdy się nie narodził, a Lady Jessica urodziła córkę. Mimo pewnych odstępstw od kanonu, twórcy zapewniają, że wszystkie zmiany będą miały logiczne uzasadnienie. Dune Awakening zmierza na PC-ty, PlayStation 5 i Xboxy Series X i S, a premiera planowana jest na 2025 rok. Trzeba też wspomnieć, że gra otrzyma polską kinową lokalizację. I z mojej strony to by było na tyle. Jeśli film Ci się podobał, to zachęcam serdecznie do zostawienia łapki w górę, komentarza i zasubskrybowania kanału, co by nie opuścić kolejnego filmu. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek mojego podsumowania w przyszły poniedziałek o godzinie 9. Trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie i jak zawsze do zobaczenia niebawem. Cześć!